Dlaczego Perzowa Skała?
No dlatego, że po prostu tutaj pasterz Perz, pas swoje, nie wiem, czy owce, czy no chyba owce z tego co... I po prostu Matka Boska mu się ukazała, no i po prostu mu powiedziała, że tutaj piękny klasztor powstanie, dała mu takie klucze, nie wiadomo czy od tego klasztoru. No i on to miał trzymać, że miały tu po prostu burze różne, wichry być, błyskawice, on miał się tego nie przelęknąć, nie bać.
Czyli uderzały w niego, a i miał nie obok, ale miał nie upuścić kluczy.
Obok, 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 tylko że nie upuścić tych kluczy po to, żeby powstał ten klasztor. No i on po prostu dopóki to wszystko wychodziło, nie przeląkł się tego, trzymał te klucze, ale później jak zaczęły wychodzić tam niby te potwory, gady różne takie z ziemi, no i on się tego wystraszył i w pewnym momencie upuścił te klucze i po prostu tyle, co po prostu z tych skał wyszło na powierzchnię, to zostało, a resztę, że pod spodem niby są w ziemi. I jeszcze to słyszałem od takiej opowieści, od takich starszych ludzi, że o 12 godzinie, tylko już nie wiem, czy w niedzielę, jak się przyjdzie, to jak się ucho przystawi, to słychać dzwony, jak biją pod ziemią, ale czy to prawda, to też nie wiadomo.
Czyli z jednej strony można powiedzieć, że Matka Boża chciała oczyścić ten teren do zera, no ale przestraszył się biedny pastuszek i została tylko kaplica.
Coś takiego, no. Tak. Tak. No, coś takiego właśnie.
Bo dodam tylko od siebie, że zawsze Matka Boża, jak się objawia, to objawia się pastuszkom, skromnym ludziom, coś niesamowitego. Także świetna historia, w ogóle dziękujemy bardzo, że nas tutaj przyprowadziłeś. No.